Czy się zdążyłam stęsknić za przyjaciółkami? Za serialem czy moimi przyjaciółkami na planie, które zostawiłam? <laughs> Yy, przyznam szczerze, że z dziewczynami cały czas byłyśmy w kontakcie. Yy, śledziłyśmy nawzajem, co się u nas dzieje, yy, bo działo się dużo, to wszyscy o tym dobrze wiedzą. Yy, a powrót na plan był bardzo, bardzo taki miły i sympatyczny, ponieważ cała ekipa była z nami w tym takim wyjątkowym dla nas czasie. Wszyscy nam kibicowali i tak przyjemnie było wrócić tutaj na plan, bo rzeczywiście jesteśmy już zgrani. To już jest trzecia seria, więc tak trochę jak do domu się wracało. Ja to tak też mówię wszędzie, że tak naprawdę wracamy do naszych ról, ale w zupełnie innej, nowej roli, ale życiowej. Zapraszam bardzo serdecznie wszystkich widzów do oglądania Przyjaciółek trzeciego już sezonu w I P L A T V.